She won uh, Wimbledon Juniors.
Znam Igę Świątek od dwa tysiące osiemnastego roku, gdy wygrała Wimbledon juniorek.
That's where I met her for the first time, and of course, following her career, see her grow over the years, and um, of course, looking at her at her practice sessions and
Moment, kiedy otrzymałem propozycję współpracy, był jednym z najpiękniejszych w mojej karierze.
Wiesz co, jest taką osobą, która na pewno dobrze odnajduje się we wszystkich tych wyzwaniach, ale myślę, że dobry szef, i to jest cecha, którą posiada Iga, dobry lider w pewnym sensie, to jest też taka osoba, która rozumie wartość zespołu, która potrafi się otaczać kompetentnymi i wartościowymi ludźmi i to też duża, ale to duża wartość.
same goals, that we see this, do things more or less the same same way.
Po kilku rozmowach telefonicznych z Igą Świątek doszedłem do wniosku, że chcemy tego samego, myślimy w ten sam sposób i y, trzeba się zdecydować na współpracę od razu.
And um, yeah, things went pretty quick afterwards. So we will talk more about Iga in a second, but uh, you have a good.
Co się do cholery dzieje w polskim tenisie? Kiedy wydawało się, że największą bombą będzie zmiana trenera Igi Świątek, internet dosłownie wybuchł od plotek o tym, co naprawdę łączy naszą mistrzynię z jej psycholog. Ale zanim wejdziemy w ten całkiem niezły dramat, musimy wam przedstawić wszystkie karty, jakie leżą na tym dziwnym stole. Wy jesteście na kanale Kto Wygrał, a to kolejny przegląd newsów. Zacznijmy od tego, co oficjalne. Iga właśnie zatrudniła nowego trenera, Wima Fissette'a. Belgijski spec przejął pałeczkę po Tomaszu Wiktorowskim, który wyleciał z teamu Świątek na kopach w październiku. Fissette to nie byle jaka płotka. Prowadził takie gwiazdy jak Naomi Osaka, Wiktoria Azarenka czy Kim Clijsters. I wiecie co? Gość nawet nie zdążył się rozpakować w Warszawie, a już zaczął mówić o rewolucji w grze Igi. Ale tu zaczyna się pierwszy ząg, bo o ile Fissette chce, żeby Iga częściej latała do siatki jak wściekły orzeł po zdobycz, to eksperci łapią się za głowy. Paweł Ostrowski, który trenował Martę Domachowską i Angelique Kerber, przypomina, jak to próbowali zmieniać styl Radwańskiej z Martiną Navratilową. Skończyło się jak skończyło, kompletną klapą. Z drugiej strony Tomasz Wolfke twierdzi, że to może być strzał w dziesiątkę, bo nie chodzi o uczenie Igi podstaw gry przy siatce, ale o zachęcenie jej do bardziej ofensywnego wykorzystywania już posiadanych umiejętności. Sam Fissette wydaje się być w siódmym niebie. Podczas pierwszego wywiadu już mówił jak nakręcony, że to dla niego zaszczyt pracować z Igą.
She won uh, Wimbledon Juniors.
Znam Igę Świątek od dwa tysiące osiemnastego roku, gdy wygrała Wimbledon juniorek.
That's where I met her for the first time, and of course, following her career, see her grow over the years, and um, of course, looking at her at her practice sessions and matches, you're thinking, okay, this this could be great to work with, with a player like Iga one day.
Moment, kiedy otrzymałem propozycję współpracy, był jednym z najpiękniejszych w mojej karierze. Od wielu lat oglądam jej mecze, przyglądałem się też jej treningom.
And of course, when I got the phone call, I was like, okay, let this work out, please.
To coś fantastycznego móc pracować z Igą. Od dawna o tym myślałem, że wspaniale byłoby móc podjąć współpracę z taką zawodniczką.
<laughs> This will be great. Was it a quick turnaround for you, or uh, did you?
Twierdzi nawet, że już po pierwszych telefonach czuł, że nadają na tych samych falach.
A few calls with Iga, also with the rest of the team.
Od razu wiedziałem, że to jest praca, której chcę się podjąć.
You know, it's important that, that we're all on the same line, that we have the same goals, that we see this, do things more or less the same, same way.
Po kilku rozmowach telefonicznych z Igą Świątek doszedłem do wniosku, że chcemy tego samego, myślimy w ten sam sposób i y, trzeba się zdecydować na współpracę od razu.
And um, yeah, things went pretty quick afterwards. So we will talk more about Iga in a second, but uh, you have a good.
No powiem wam, szybko poszło.
Ale teraz dochodzimy do tego, co naprawdę elektryzuje tenisowe środowisko. Bo wiecie, kto został w teamie Igi mimo wszystkich zmian? Daria Abramowicz. I tu robi się gorąco, jak w Warszawie podczas Marszu Niepodległości. Lech Sidor z Eurosportu wywlókł na światło dzienne coś, o czym od dawna szeptano po korytarzach. Sugeruje, że ta dwójka może mieć relację, która wykracza daleko poza standardowe ramy współpracy psycholog-sportowiec. Co konkretnie? Abramowicz jest przy Idze dwadzieścia cztery godziny na dobę. Nosi jej sprzęt, pomaga w treningach, pewnie nawet podaje ręcznik po prysznicu. Jak mówi Sidor, środowisko psychologii sportu jest zaskoczone intensywnością tej współpracy. No kurwa, my też jesteśmy. Zresztą posłuchajcie tego. Podczas gdy trenerzy się zmieniali jak skarpetki po maratonie, najpierw wyleciał Sierzputowski, teraz Wiktorowski, pozycja Abramowicz jest mocniejsza niż betony na kortach Rolanda Garrosa. Co więcej, sama Daria w wywiadzie tuż przed zwolnieniem Wiktorowskiego chwaliła Igę za to, że potrafi otaczać się właściwymi ludźmi.
E, jaką szefową jest Iga Świątek zatem?
Hmm.
<laughs>
Trudno mi odpowiedzieć na to pytanie, także dlatego, że obowiązuje mnie oczywiście tajemnica zawodowa. Natomiast wiesz co, jest taką osobą, która na pewno dobrze odnajduje się we wszystkich tych wyzwaniach, ale myślę, że dobry szef, i to jest cecha, którą posiada Iga, dobry lider w pewnym sensie, to jest też taka osoba, która rozumie wartość zespołu, która potrafi się otaczać kompetentnymi i wartościowymi ludźmi i to też duża, ale to duża wartość.
Mhm. Czy zda-
No, nieźle to teraz brzmi, nie? Ale to nie koniec. Abramowicz otwarcie przyznaje, że współpraca z Igą to prawdziwa żyła złota, tylko mina jej zrzędła, jak zobaczyła francuski P I T z prawie pięćdziesięcioprocentowym podatkiem.
Robisz coś dla pieniędzy, okej, to cię popycha, to cię przyciąga przez kryzysy, masz, masz ogień, masz pasję, masz determinację, świetnie.
Mhm.
Co zrobisz, kiedy te pieniądze już zarobisz? Albo przestaję to robić, albo chcę więcej.
Mhm.
Oczywiście to są bardzo dobre pieniądze. Ta praca, chociażby praca psychologiczna w kontekście mm, kapitału, majątku, którym zaczynają dysponować sportowcy. Te kwoty robią wrażenie, a potem jak przychodzi informacja z francuskiego <laughs> Urzędu Skarbowego, że trzeba zapłacić czterdzieści sześć albo pięćdziesiąt procent podatków, to zaczyna boleć po prostu.
Twierdzi też, że potrafi przekuć każdą porażkę Igi w zwycięstwo.
Tego się uczymy, nad tym pracujemy, żeby te sposoby były adaptacyjne i bardzo często jest tak, że potrzeba, żeby się rozejść na chwilę, żeby każdy przetrawił takie doświadczenia niepowodzenia, porażki indywidualnie. Potem siadamy i wyciągamy wnioski przede wszystkim.
Bo nie jest banałem stwierdzenie, że porażki są lekcjami. Dla nas to jest absolutnie kluczowe, żeby z każdego meczu, niezależnie czy on jest wygrany, czy przegrany, wyciągać informacje co do tego oczywiście, co było dobre, co zostało zrobione dobrze, nie tylko jeśli chodzi o zawodniczkę, ale też o nas, sztab, i co możemy poprawić, co możemy dostosować, co możemy zmienić.
Mhm.
Tylko w ten sposób jesteśmy w stanie być też w pewnym sensie skoncentrowani na rozwoju, na doskonaleniu się, na dążeniu do mistrzostwa, no i na tych zadaniach, które są najcenniejsze.
Czujecie ten klimat alchemii albo chemii? Kim w ogóle jest ta Abramowicz? Zanim została psychologiem numer jeden w światowym tenisie, była żeglarką. I to nie byle jaką. Sama miała problemy ze stresem podczas zawodów. Później przerzuciła się na psychologię sportu i zbiera różne opinie. Od superpozytywnych, złota medalistka olimpijska we wspinaczce Aleksandra Mirosław ją uwielbia. Po, cóż, były trener kadry kolarskiej. Piotr Zaradny nazywa ją wyrachowaną i fałszywą. Tymczasem internet nie próżnuje. Wrzucają treningi Igi, które są tak intensywne, że aż Instagram się grzeje od nagrań. Przed nią naprawdę konkretne wyzwania. Najpierw W T A Finals w Rijadzie, gdzie będzie bronić pozycji światowej jedynki, a potem United Cup dwadzieścia pięć. Tam czekają ją kolejno pojedynki z Helgo z Norwegii i Muchową z Czech. Co ciekawe, mimo wszystkich zmian i zawirowań, Iga pozostaje wierna niektórym relacjom. Na przykład nadal używa rakiet Tecnifibre, tej samej marki co w czasach juniorskich.
Creating this racket with Tecnifibre was a pretty special time because that's the first time I'm actually uh, able to yeah, be involved in the design. I added some, some of my favorite colors um, with purple. Um, yeah, having my name on the junior line, um, it's pretty amazing. It's like a dream come true. Um, I always wanted to kind of inspire kids and young people to start playing tennis. So I hope uh, with this new racket we can do that together.
Jak to mówią, biznes jest biznes. Ostatnio też nagrała wzruszające pożegnanie dla Rafaela Nadala, gdzie chwaliła jego pokorę i szczerość.
Hi Rafa, uh, because of your announcement today, I think this is gonna be a really special day for um, every tennis fan, and I wanted just to, you know, speak about my appreciation and um, what your career <laughs> um, meant to me, because um, you were and you still are the biggest inspiration that I ever had in tennis, and um, the reason why sometimes I got extra motivated, um, I, you know, kept pushing myself. So thank you for that, and thank you for uh, being such an amazing person off the court as well, because um, your humility is something um, that is, you know, not so often uh, When you see, you know, other athletes succeeding, uh, you're the, the one that always stayed, you know, honest to himself and, uh, true to himself. So, um, thank you for being really, um, really good person, and hope you're gonna enjoy, um, the other part of your life and hopefully maybe some other career, um, 'cause sky is the limit for you now. Um, and I hope you're gonna really spend a lot of time now with your close ones and your family.
Może to aluzja do swojego teamu? Who knows? W każdym razie, mamy tu do czynienia z czymś naprawdę nietypowym, bo normalnie w tenisie to trener jest najważniejszą osobą w teamie. A tu psycholog ma większe wpływy niż prezydent w czasie stanu wojennego. Niektórzy w środowisku tenisowym wprost mówią, że Iga nie istnieje bez Darii. I wiecie, co jest najlepsze? Nikt nie ma jaj, żeby zapytać wprost, o co tu chodzi. Sidor sugeruje, że brak jasnej komunikacji prowadzi do plotek i spekulacji. No nie gadaj, Sherlocku, ale może właśnie o to chodzi. Może ta cała mgła tajemnicy wokół ich relacji to część strategii reklamowej? W końcu Iga spędziła na szczycie rankingu W T A ponad sto tygodni. Cokolwiek tam się dzieje w tym teamie, działa jak złoto, zwłaszcza na zasięgi, a co za nimi idzie, na reklamodawców. A te wszystkie plotki i teorie? Cóż, może po prostu Iga znalazła kogoś, kto naprawdę rozumie jej potrzeby. A może to coś więcej. W każdym razie jedno jest pewne. Ten team to istny House of Cards polskiego tenisa. I coś czuję, że to jeszcze nie koniec tej historii. Napisz koniecznie, co ty o tym sądzisz, no i oczywiście łapa w górę, bo bez tego się nie kręci, nie montuje i w ogóle świat się kończy. Nara, sportowe świry.